Elastyczne formy zatrudnienia są bardzo istotne dla rozwoju rynku kapitału wysokiego ryzyka, dlatego że dają możliwość zaangażować kadry w startupach, w innowacyjnych firmach w sposób elastyczny, w sposób dostosowany do etapu rozwoju firmy. Firma na początkowym etapie rozwoju, kiedy pieniądze anioła biznesu, funduszu kapitałowego są angażowane w taką firmę, musi być nastawiona na efektywność. I ja jako koordynator Ponadregionalnej Sieci Aniołów Biznesu twierdzę, że elastyczne formy zatrudnienia dają o wiele większą możliwość efektywnego wykorzystania zasobu kadrowego. A zasoby kadrowe w rozwoju startupu innowacyjnego przedsiębiorstwa są najbardziej kluczowe. Nawet najlepszy biznes, jeżeli nie ma zasobów kadrowych, które są do tego zmotywowane, żeby ten biznes rozwijać, nie wypali. Dlatego praktyka pokazuje, i to zarówno w Dolinie Krzemowej, w Izraelu, które są takimi liderami rynku rozwoju innowacyjnych startupów, jak również praktyka polska, pokazują, że bardzo istotne jest to, żeby zmotywować i zaangażować zespół, który ma rozwijać innowacyjny pomysł, innowacyjne przedsięwzięcie.